Pobieranie pokarmu, czyli odżywianie się, jest formą zaspokajania jednej z podstawowych potrzeb fizjologicznych człowieka. Odżywianie się jest niezbędne do przeżycia, a w rozmaitych kulturach żywienie ma różne formy. Hmm. Nauką o racjonalnym żywieniu człowieka jest dietetyka. Zbierane przez wieki doświadczenia, później badania laboratoryjne wpłynęły na powstanie tej ciągle młodej i niezbyt jeszcze docenianej dziedziny wiedzy.
Dietetyka bada zarówno wartość kaloryczną naszej diety, jak i zawartość związków organicznych w pożywieniu. Współczesna wiedza pozwala dobrać dietę w zależności od płci, wieku, masy ciała, rodzaju aktywności i stanu zdrowia. W przypadku choroby zmiana diety pomaga w leczeniu, czego najlepszym przykładem jest wykluczenie chlorku sodu, czyli soli, w nadciśnieniu tętniczym i innych chorobach układu krążenia, ograniczenie ilości cukrów, czyli dieta niskocukrowa, lub tłuszczów zwierzęcych, czyli dieta cholesterolowa. Dietetyka łączy wiedzę z zakresu biochemii, fizjologii człowieka, higieny, technologii żywności, medycyny klinicznej, psychologii i socjologii.
Jedną z potrzeb organizmu zaspokajanych przez jedzenie jest ciągła konieczność dostarczenia mu odpowiednich porcji energii, a używając określenia potocznego, dostarczanie mu pewnej ilości kalorii.
Procesy metaboliczne w organizmie każdego człowieka zachodzą w określonym, wciąż zmieniającym się tempie, któremu odpowiada konkretna ilość uwolnionej energii, głównie cieplnej. Tempo metabolizmu można wyrazić w postaci ilości energii cieplnej mierzonej w kilokaloriach lub kilodżulach uwolnionej w ciągu doby. Wiązania chemiczne związków organicznych różnią się wartością energetyczną. Spalenie jednego grama cukrów daje przeciętnie cztery i jedną dziesiątą kalorii, a jednego grama białek cztery i pół kalorii. Największą wartość energetyczną mają tłuszcze. Z jednego grama uzyskuje się aż dziewięć i trzy dziesiąte kalorii. Ponieważ w pierwszej kolejności są spalane cukry i białko, dlatego organizm otrzymujący regularnie pokarm o zbyt wysokiej zawartości energetycznej magazynuje nadwyżkę energii w postaci tkanki tłuszczowej. Gdy ilość dostarczonej energii jest niewystarczająca, organizm zaczyna utleniać zapasy tłuszczu, co prowadzi do zmniejszenia masy ciała. Zależności te wydają się proste i oczywiste, jednak niewłaściwe przyzwyczajenia żywieniowe, a także uwarunkowania psychologiczne powodują, że ulegamy w walce ze złymi skłonnościami. Mimo że jesteśmy obdarzeni zdolnością logicznego myślenia, przypominamy w tym zwierzęta, dla których przyjmowanie pokarmów jest czynnością czysto instynktowną.
Stosowanie cudownych diet i środków farmakologicznych wynika z chęci poszukiwania prostych sposobów walki z nadwagą i otyłością. Skutkiem większości diet odchudzających jest efekt jojo. No, trudno bowiem zaakceptować oczywistą zasadę, że choć skuteczne odchudzanie się jest możliwe, jest procesem długotrwałym i wymaga całkowitej zmiany nawyków żywieniowych, czasami do końca życia.
Psychiczne uwarunkowania i nawyki związane z kwestiami odżywiania są przyczyną niebezpiecznych dla zdrowia i życia chorób. Oprócz uznawanej już obecnie za chorobę otyłości, należą do nich także anoreksja i bulimia. Innym istotnym warunkiem właściwego odżywiania się jest odpowiedni dobór składników. Zasada ta dotyczy nie tylko wspomnianych diet wspomagających proces leczenia. Stosowanie niewłaściwej diety jest główną przyczyną wielu codziennych dolegliwości, na przykład zaparć czy nadkwasoty. Właściwy dobór składników pokarmowych przedstawia znana chyba każdemu piramida żywienia.
Oprócz znajomości podstawowych zasad właściwego żywienia, ważne jest także, by znać zasady szczegółowe. Na przykład nadmiar lipidów w diecie może być przyczyną wielu chorób układu krążenia, nadciśnienia, miażdżycy naczyń, choroby wieńcowej. Wiadomo także, że u osób, których dieta zawiera zbyt dużo tłuszczów zwierzęcych zasobnych w cholesterol oraz nasycone kwasy tłuszczowe, zaburzone zostają proporcje pomiędzy różnymi kompleksami lipoproteinowymi transportującymi tłuszcze we krwi.
Rośnie wówczas udział tak zwanej frakcji lipoprotein L D L, a spada udział frakcji H D L. Lipoproteiny L D L odkładają cząsteczki cholesterolu we włóknach mięśni gładkich ścian tętnic. Nie wywołują tego lipoproteidy H D L, gdyż transportują cholesterol do wątroby, gdzie jest on rozkładany. Wysoki poziom lipoproteid H D L chroni więc przed miażdżycą. Również białka są ważnym składnikiem pokarmowym. Organizm człowieka, jak i wszystkich zwierząt, nie potrafi ich magazynować. Przemiany białek zachodzą na bieżąco, a nadwyżki aminokwasów zawartych w pożywieniu są rozkładane. Organizm człowieka nie potrafi samodzielnie wytwarzać wszystkich aminokwasów. Musi je otrzymać z pożywieniem. Są to aminokwasy egzogenne. Aminokwasy, które organizm potrafi zbudować z dostępnej puli związków organicznych, nazywamy aminokwasami endogennymi. Białka pokarmowe dzielą się więc na pełnowartościowe, zawierające wszystkie aminokwasy egzogenne, I białka niepełnowartościowe, w których pewnych aminokwasów jest zbyt mało lub w ogóle nie występują. Pełnowartościowe są białka zwierzęce. Białka roślinne zaliczamy do niepełnowartościowych. Powinni o tym pamiętać wszyscy wegetarianie, gdyż prawidłowe skomponowanie diety bezmięsnej jest trudne. Warto więc włączać do niej nabiał. W wielu krajach spożycie białka zwierzęcego jest procentowo niewielkie, a źródłem białka roślinnego są zaledwie jeden lub dwa gatunki roślin, na przykład kukurydza i soja. Stanowi to przyczynę niedożywienia i wielu chorób milionów ludzi, zwłaszcza w Afryce i w Azji. Większość kupowanych przez nas produktów spożywczych zawiera dodatkowe składniki, których zadaniem jest poprawa walorów organoleptycznych, przedłużenie trwałości czy ułatwienie transportu. Ponadto do żywności dodaje się syntetyczne składniki odżywcze, aminokwasy, witaminy, sole mineralne wzbogacające walory odżywcze. Dodatki te to często konserwanty, w dużych ilościach szkodliwe dla zdrowia. Większość tych składników oznacza się odpowiednim numerem E zatwierdzonym w umowach międzynarodowych. Obok chemicznych metod obróbki żywności dużo emocji budzi także radiacyjne jej utrwalanie poprzez napromieniowanie, a także uprawy i hodowlę organizmów zmodyfikowanych genetycznie, mimo że nie wykazano ich szkodliwego wpływu na zdrowie człowieka. Odrębnym i bardzo powszechnym problemem są zanieczyszczenia żywności środkami owadobójczymi i grzybobójczymi, nawozami sztucznymi, a nawet metalami ciężkimi. Dlatego coraz większym zainteresowaniem w Polsce i na świecie cieszą się produkty tak zwanego rolnictwa ekologicznego, mimo że są droższe i mniej atrakcyjne pod względem organoleptycznym. W Polsce istnieją doskonałe warunki rozwoju tej gałęzi rolnictwa. Ponad dziewięćdziesiąt procent ziem uprawnych w naszym kraju jest wolna od zanieczyszczeń metalami ciężkimi.
Za regulację procesu jedzenia odpowiada ośrodek głodu i sytości, znajdujący się w podwzgórzu. Jednak uczucie sytości nie jest dokładnie zsynchronizowane z pobieraniem pokarmu. To znaczy, uczucie sytości pojawia się z pewnym opóźnieniem, około piętnastominutowym, czyli przy nieograniczonym dostępie pożywienia jemy około piętnaście minut za długo. Dlatego między innymi przy świątecznym stole często zdarza nam się zjeść dużo więcej niż powinniśmy.
dziesięć zasad zdrowego żywienia. Pierwsza. Jedz warzywa i owoce kilka razy dziennie. Są one najważniejszym źródłem witamin, soli mineralnych i błonnika. Druga. Pamiętaj, że gotowanie warzyw w wodzie niszczy siedemdziesiąt pięć procent zawartej w nich witaminy C. Staraj się przyrządzać warzywa w inny sposób. Trzecia. Mięso jest najważniejszym źródłem pełnowartościowego białka, witamin grupy B, cynku, a zwłaszcza żelaza. Czwarta. Spożywaj razowy pełnoziarnisty chleb. Piąta. Staraj się ograniczać produkty nabiałowe zawierające duże ilości tłuszczu, takie jak masło, majonez czy tłuste sery. Szósta. Unikaj smażenia. Mięso pochłania tłuszcz. Siódma. Spożywaj jak najmniej soli. Ósma. Pij dziennie przynajmniej półtora litra niegazowanej wody mineralnej. Dziewiąta. Ogranicz spożywanie cukrów. Dziesiąta. Odpoczywaj aktywnie.